Mówisz, że jak ze Szwedem gadać, to jak żelazo piłować. Już ta krytyka jest nienormalna. Pani Miro, polecam obejrzeć film Rozmowy kontrolowane, dobra? Bo to jest cytat. Ja nie wiedziałem, że dorosłym ludziom takie rzeczy trzeba tłumaczyć.
Ze Szwedami wszystko dogadane. A Szwed tak gada, jakbyś stare żelazo piłował. I dogadane.
Nie no, fajnie, że pani się odnosi do cytatu z filmu z lat osiemdziesiątych, tłumacząc, że to nieprawda. Serio? Naprawdę Szwedzi normalnie mówią, a nie, że jakby żelazo piłować? Nie wiedziałem. O, hmm. <laughs> Kiedyś zadzwonił do mnie do radia słuchacz, który mówi: jak ja muszę tego słuchać, jak ty jesteś taki głupi. A ja się go zapytałem, który z nas jest głupszy. Ja, który opowiadam głupoty w radiu, czy ten, który tego słucha, a w każdej chwili może wyłączyć. No mam wrażenie, że tu mamy podobny przypadek. <laughs> Dzień dobry. Dzisiaj poczytamy komentarze na temat mnie. O mnie. Co wy sądzicie o mnie? Jakiś czas temu wrzuciłem film na ten kanał, film dotyczący Grety Thunberg, który to film o dziwo ma ponad, w tej chwili ma ponad siedemdziesiąt tysięcy odsłon, co mnie bardzo cieszy. Część z was się zgadza z tym, co ja tutaj wydaliłem z siebie w tamtym filmie. Część się nie zgadza, jest to normalne, natomiast sekcja komentarzy przynosi wiele nieoczekiwanych zwrotów akcji oraz wiele bogatych w wokabularz sformułowań pod moim adresem. Chciałbym się im dzisiaj przyjrzeć. Chodzi o film, w którym zarzucam to, że Greta Thunberg jest zmanipulowanym dzieckiem, że tak naprawdę to ktoś jej podpowiada i tak dalej. Nie dotykałem istoty problemu, nie twierdzę nigdzie, że nie ma globalnego ocieplenia, że to globalne ocieplenie nie jest prawdą i tak dalej. Po prostu odniosłem się jedynie do tej właśnie postaci. No to proszę bardzo, na temat pani Grety Thunberg. Niech jedzie i powie to w Chinach, ciekawe co tam powiedzą. Dalej, nie, niech zajmie się podatkami w Polsce, a i ZUS-em. To jest ciekawe, jakby Greta Thunberg wyszła na środek i powiedziała: za wysoki ZUS jest w Polsce. How dare you?
How dare you?
How dare you have big ZUS in Poland?
How dare you?
No good, no. Sweden bigger ZUS, okej. Poland no. To, co mówisz, to głupoty, to do mnie. Widać, że niestety koncerny paliwowe osiągnęły sukces, manipulując tobą skutecznie. Stygmatyzowanie osób z zespołem Aspergera też nie jest... Też jest bardzo nie okej. Ja nikogo nie stygmatyzuję, ja tylko stwierdzam fakt, że pani ma zespół Aspergera. Nigdzie nie powiedziałem, czy to źle, czy to dobrze, ale okej. Manipulują mną koncerny paliwowe, no. Normalnie, no biorę pieniądze od nich, od Żydów i od Sorosa. Ja od wszystkich biorę pieniądze i od komunistów też, i od tych z prawej strony, od wszystkich biorę pieniądze. W zależności od tego, o czym jest dany materiał, to od tych ludzi biorę pieniądze. To ja mam z górki całe życie, naprawdę. Także tak, koncerny paliwowe mnie zmanipulowały, płacą mi za to, yy, że nie lubię pani Grety von Thunberg i tego, co ona opowiada i uważam, że nie wie, o czym mówi. Pan mówiący z ekranu, powtarzający plotki i snujący domysły osiągnął zdecydowanie więcej niż biedna dziewczynka z Aspergerem. Pan wie wszystko i nie musi sprawdzać źródeł, nawet nie musi wiedzieć. To chyba o mnie. Znaczy, co mam sprawdzać, że ma Aspergera, czy że go nie ma?
Ma Aspergera, sama o tym mówi, jej rodzice o tym mówią. Jakby była okazja, to ich tu zaproszę, ale mogą nie chcieć przyjść. Pani Jolanta pyta, kiedy Greta zajmie się problemem emigracji w Szwecji? Proszę pani, nie wolno mówić publicznie o tym, że jest jakiś problem w Szwecji. Z czymś, z czymkolwiek, nie można. Znam ją tylko z memów, tu pisze pani Sandra. No właśnie do tego doszło, że pani Greta stała się karykaturą, karykaturą samej siebie, no bo ludzie, jeśli, jeśli są tacy, którzy znają ją tylko z memów, to zobaczcie, jak silny ona ma przekaz, że w zasadzie część ludzi nie wie, co ona mówi, tylko po prostu ja znam panią z memów i dobra. Bald T V zrobił materiał w pięciu częściach, Redis T V, Red Eyes T V, nie znam tego, i David Icke również przekopali to bagno zdrowia. Z panem Davidem Icke'iem to jest taka historia, że pan nosi foliową czapkę, wierzy w reptilian i tego typu historie i dziwnie się czuję, jak jestem stawiany na równi z panem Icke'iem, tylko dlatego, że powiedziałem, że uważam, że pani Greta von Thunberg nie wie, o czym mówi. No ale okej. Bald T V, źródło wszystkich źródeł w polskim necie. Ktoś mi tutaj zarzucał, że obejrzałem materiał Bald T V, po czym nagrałem swój film. Natomiast do momentu, kiedy przeczytałem te komentarze, wierzcie lub nie, nie miałem pojęcia, że coś takiego istnieje. Co więcej, do dzisiaj nie zajrzałem nawet na ten kanał. Ale może pora to nadrobić, bo tutaj parę osób o tym pisze. Ładnie wami manipuluje ten cały Bald T V. Nie znam pana Balda T V, czy też panów z Bald T V, czy też państwa z Bald T V, ale skoro to tak jest, że nawet nie znam ich, a oni już mną manipulują, no to nieźle, niezły mają, niezłą mają skuteczność, chciałbym się pouczyć tego. Tej smarkuli po prostu nie chciało się chodzić do szkoły, a żeby tamtejszy Jugendamt jej nie odebrał i nie ukarał rodziców za zaniedbania dziecka, pokumali się z lewackimi aktywistami od klimatu i wespół uczynili z niej ikonę, do której nikt teraz nie ośmieli się przyjechać, żeby nie zostać pomówionym o bycie faszystą, wrogiem publicznym. Szwecja to kraj ludzi do szczętu zdurniałych i bojących się myśleć samodzielnie. I tutaj dwie osoby to popierają. A ja nie wiem, czy to rzeczywiście stoi za tym, ale proszę pana, brzmi wiarygodnie. No, bardzo socjal, socjal jest rozwinięty w Szwecji. Rzeczywiście może być tak, że jak pani nie chodziła do szkoły, to e, przyszli smutni panowie w garniturach i powiedzieli: o, niedobrze, do szkoły albo do sierocińca. To brzmi niczym krzyk do rodziców i sądzę, że do nich powinno być skierowane. No, no bo było trochę, tylko ja nie umiem po szwedzku, proszę pani, więc yy, nic o nie opowiem po szwedzku. O, proszę, jest komentarz merytoryczny. To jest już dorabianie na siłę filozofii tylko po to, żeby nagrać kolejny program. Rozbijanie i krytykowanie każdego jej słowa jest po prostu żałosne. No przecież wiadomo, że sama sobie nie, nie przyjechała do Nowego Jorku i od... Y, przez przypadek spotkała się z Trumpem. Proszę, Łukasz, każdy trochę inteligentny człowiek to wie, to oczywiste. Przekaz był jasny i prosty, trzeba coś zrobić z klimatem i tak dalej. Generalnie to, co tutaj pan albo pani pisze, że rozbije, krytyko-, rozbijanie każdego jej słowa jest po prostu żałosne. No ja przepraszam bardzo, jeżeli jest przemówienie jakieś, które ktoś z siebie wydala, to to przemówienie musi mieć jakiś sens.
No więc jeżeli odejmiemy z tego przemówienia wszystkie emocje jemu towarzyszące, to zostaje nam sama merytoryka, której to merytoryki w jej przemówieniach nie ma. Jak można robić problem z tego, że przeanalizowałem to, co ona mówi i stwierdziłem, że tam nie ma żadnego większego w tym sensu, głębi, ani nawet te, te zdania się nie kleją. Bo tak rzeczywiście jest. Jeżeli weźmiecie to, co ja teraz mówię i spiszecie na kartce, to wyjdzie wam na jaw jakaś treść, którą ja tutaj mówię. Możecie się z nią zgadzać lub nie, ale to ma jakąś treść. Początek, rozwinięcie, koniec. A u pani Grety von Thunberg nie ma. Ona mówi, jak śmiecie, zabraliście mi dzieciństwo. No naprawdę. Szanujmy logikę. Ciekawe, kiedy się tym zajmie, że w Polsce łamana jest konstytucja, to Rafał W. <laughs> To by było coś. Jakby pani von Thunberg, czy też Thunberg wyszła i powiedziała, w Polsce jest łamana konstytucja, a poza tym sądzę, że Kartagina musi upaść. Noż ty, how dare you, konstytucja łamana.
How dare you?
No good. Nawet z człowieka potrafią zrobić produkt, moje zdanie, tak napisał pan Maciek P L sto trzydzieści pięć. Ma pan dużo racji w tym, że w internecie generalnie, kiedy treści są darmowe, no to wy się stajecie produktem, nie? To taka jest zasada yy, sprzedaży reklam i tak dalej. Jeżeli są reklamy, no to ten, kto tworzy treści, ma kasę z reklam. Jeżeli tych reklam nie ma, to sama treść staje się reklamą, a odbiorca staje się produktem. Nie trzeba tutaj być specjalnie bystrym, żeby na to wpaść. Wyborny żart przez pana Wisedory napisany, czy też Wisedory. Greta, co? Rób kotleta. Pff. O, proszę, mister Dead mi tutaj pisze, jesteś arogancki, ciężko nawet myśleć o tym, co mówisz, słuchać się nie da. Taki przystojny, ale co z tego? Jakbym słyszał moją babcię, taki przystojny kawaler, a tak brzydko mówi. <laughs> Zmanipulowany, chory człowiek. Tylko teraz nie wiem, czy to jest o mnie, czy o pani Grecie. Ja się czuję nieźle. <laughs> Greta pewnie też. Z powietrza to ty, drogi autorze ow filmu, bierzesz informacje na materiał. No nie z powietrza, to jest z, z jej wypowiedzi, przemówień i z tego, co sama powiedziała pani Greta i jej rodzice. Dorosły chłopa taki debil. Pozdrawiam pana serdecznie, bo to chyba o mnie było. <laughs> Co tam? Dupa gnije i prawda po kuklach zaorała. Yy, co, że m- mnie prawda po kuklach zaorała? <laughs> Yy, nie rozumiem, co pan napisał, przepraszam, że dupa gnije i prawda po kuklach zaorała. Nie, nie rozumiem. Proszę, jakby pan umiał przełożyć to na jakąś ludzką mowę, na język polski, język zrozumiały dla ludzi cywilizowanych, bardzo chętnie się ustosunkuję, ale nie jestem w stanie, bo użył pan sebodresiarskiego, którego nie rozumiem. Greta, chora dziewczyna, której rodzice odebrali dzieciństwo, kretyńskie nagrody Nobla, Wałęsa, a tutaj już polityka, to nie wchodzimy w to. Kretyńskie nagrody Nobla. Ona nie dostała żadnej nagrody Nobla. Ktoś tam zaczął tylko opowiadać o tym, że jest szansa, że... Ktoś tam tylko zaczął opowiadać, że jest szansa, że ma dostać. Natomiast nie wiem, czy to gdzieś dalej poszło.
Piętnastoletnia dziewczyna nie mogła wpaść sama na taki pomysł. Nie mierz ludzi swoją miarą. Wspaniale się to czyta, słuchajcie, ja, ja lubię czytać generalnie w internecie komentarze na mój temat, bo się dowiaduję też, co ludziom w sercu piszczy, no.
Herszcie złodziejów łódzkich.
Ja to lubię, jak na mnie plują. To chociaż szczerze i więcej zabawy niż co inne.
Świnio niemiecka.
Jak śmiesz zabierać swoimi materiałami mój czas? Pan Adrian pyta. Kiedyś zadzwonił do mnie do radia słuchacz, który mówi: jak ja muszę tego słuchać, jak ty jesteś taki głupi. A ja się go zapytałem, który z nas jest głupszy. Ja, który opowiadam głupoty w radiu, czy ten, który tego słucha, a w każdej chwili może wyłączyć. No mam wrażenie, że tu mamy podobny przypadek. <laughs> No i co z tego wszystkiego, co powiedziałeś? Kompletnie nic. Dziewczyna ma rację, niszczymy środowisko naturalne. Zaprzeczając temu, sprowadzasz się do poziomu kogoś, kto się też upiera, że Ziemia jest płaska. Proszę wskazać jedno miejsce, w którym stwierdziłem, że globalne ocieplenie nie jest prawdą. Proszę mi to pokazać, panie Seba. siedem sześć W K L P K L K P. Proszę mi pokazać miejsce, w którym to powiedziałem. Jestem ciekaw, gdzie pan znajdzie. Bo nigdy tego nie powiedziałem. Globalne ocieplenie jest problemem. Jest spowodowane nie przez samochody i samoloty. I każdy myślący człowiek doskonale o tym wie, że globalne ocieplenie jest spowodowane głównie przez produkcję mięsa, drodzy państwo. Emisja gazów cieplarnianych spowodowana produkcją mięsa, no ale to trzeba oglądać coś innego niż telewizję, żeby się zorientować, że to nie samochody i samoloty trują nam środowisko, że to nie przez samochody i samoloty brakuje wody. Zobaczcie sobie, jakie jest zużycie wody, żeby wyprodukować kilogram mięsa. Polecam, to są naprawdę ciekawe rzeczy. Znajdziecie je bez problemu. W internecie wszystko jest i to za darmo. Braki genetyczne Szwedów są wiadome od wielu lat. Greta jest smutnym przykładem. <laughs> No ja nie wiem, oni mają jakieś braki genetyczne, to potomkowie wikingów, to chyba dobry gen w nich siedzi, a gena nie wydłubiesz. Gena nie wydłubiesz. A kim ty jesteś, żeby oceniać? Od razu odpowiadam, jestem Ciechanem. I oceniam. Skąd się wzięło w ludziach takie poczucie, żeby nie oceniać kogoś? Dlaczego ja mam nie oceniać jakiejś sytuacji albo jakiejś osoby? Bo co? Bo dlaczego mam nie oceniać? Mam jakieś zdanie na ten temat i je mówię. Takie zdanie jest oceną. To ty nie musisz nikogo oceniać. Możesz ocenić mnie, jak masz ochotę. Możesz mnie ocenić negatywnie, masz do tego prawo. Nie wiem w ogóle, co to jest za sformułowanie, kim ty jesteś, żeby oceniać. Ja jestem Ciechanem i se oceniam. Nie mierz ludzi swoją miarą. To, że cię zabetonowało, co ma w głowie szesnastolatka, świadczy o tym, że jakim <laughs> jesteś parchem w świecie oświeconych i wyżej rozwiniętych istot. Chyba piszesz o sobie, Łukaszu Miedziaku. Jesteś wyżej rozwiniętą istotą. A teraz wracaj do swojego wyścigu, szczurze, i nie zapomnij spłacać co miesiąc kredytu. Pozdrawiam pana serdecznie jako wyżej rozwiniętą osobę, co też udowodnił pan tym właśnie wpisem. <laughs> A po co ta aluzja do prezydenta Polski i Nobla przez ponoć jemu, baranie? W jednym szeregu capie otatulowany chcesz stawiać lewaczkę i naszego prezydenta. O tak, jestem nis- niższą istotą i cepem otatulowanym. Pozdrawiam pana Zawapszy. Capie otatulowany. Ale to ładne jest, ja sobie to zapiszę. Lepsze kiedyś jeszcze ktoś mi powiedział yy, kutas zamazany o mnie, o. To też mi się podobało. Kutas zamazany. Jak łatwo jest tobą zmanipulować stary dorosły pryk bez znajomości o rzeczywistości, a te twoje komentarze tutaj są poniżej pasa. Który? Proszę wskazać, który komentarz jest poniżej pasa, bo jestem ciekaw. Dorośli ludzie rzucają się na dziecko, które walczy o wasze środowisko. No dobra, czyli mamy tak, że to jest dziecko wtedy, kiedy nam pasuje. Czyli jak ona wychodzi i opowiada o globalnym ociepleniu, to wtedy nie jest dzieckiem, tylko jest dorosła, bo mówi o globalnym ociepleniu. Ale jak ktoś zwraca uwagę, że coś tu się nie zgadza, to nie, nie, przepraszam, ale to jest dziecko. Wot podwójne standardy, towarzyszu, u was. No dobrze, dalej. E, powinieneś się wstydzić tym programem? Mówisz, że jak ze Szwedem gadać, to jak żelazo piłować. Już ta krytyka jest nienormalna. Pani Miro, polecam obejrzeć film Rozmowy kontrolowane, dobra? Bo to jest cytat. Ja nie wiedziałem, że dorosłym ludziom takie rzeczy trzeba tłumaczyć.
Ze Szwedami wszystko dogadane. A Szwed tak gada, jakbyś stare żelazo piłował. I dogadane.
Ech. Ze Szwedami można mieć <laughs> konstruktywne dyskusje bez obrażania kogoś i krytykowania. Nie, no fajnie, że pani się odnosi do cytatu z filmu z lat osiemdziesiątych, tłumacząc, że to nieprawda. Serio? Naprawdę Szwedzi normalnie mówią, a nie, że jakby żelazo piłować? Nie wiedziałem. O, hmm. <laughs> A z Polakiem o czym można pogadać? Nudno, najczęściej nie ma o czym gadać. To słuchanie tylko krytyki, narzekań, <laughs> negatywnych opinii i prawie o niczym. Co trzecie słowo to przekleństwo albo obmawianie kogoś. Polak najlepszy, najpiękniejszy, najmądrzejszy, a wszyscy inni dookoła to byle co. Nie wiem, o co pani chodzi z tym Szwedem i piłowaniem żelaza. Ewidentnie gdzieś na etapie edukacji zabrakło podstaw. Pani się kłóci z cytatem z filmu Rozmowy kontrolowane, niewiarygodne. Gościu, może byś sam się wziął za ratowanie klimatu, co zrobiłeś dla innych dobrego, hejtujesz, lansujesz się na Grecie, ona mówi prawdę, jesteś pewnie z PiSu, jesteś pan dzbanem, to coś znaczy. Przede wszystkim chciałbym e, odróżnić hejtowanie od e, krytyki, bo dzisiaj na każdą krytykę się mówi, że to hejt. Nie? Czyli jak ktoś powiedział coś, co mi nie pasuje, to on mnie hejtuje. Nie, że, ma kry- że, że, że krytykuje, że ma inne zdanie, tylko on od razu hejtuje. To jest bardzo łatwa wymówka stosowana przez ludzi bez argumentów. Czyli nie hejtuj mnie. Ktoś się ze mną nie zgadza, hejtuje mnie. Otóż nie, to nie jest hejt.
To jest dialog, rozmowa, może być konstruktywna, może być mniej. To nie jest hejtowanie. Szczepcie dalej, pisze pan Adam Adam. <laughs> Przeczytałem niedawno takie, tak, tak, ktoś miał na koszulce napisane, a Jezus nie był szczepiony i ktoś to skomentował, pewnie dlatego umarł od zardzewiałego gwoździa. Ludzie, no logiki trochę. <laughs> Szczepcie dalej. Świetnie, to ma bardzo duży związek z dyskusją o pani Grecie. Szczepienie. Proszę państwa, więcej komentarzy na mój temat pod tym filmem zapewne. Zachęcam do lektury tam poniżej. Kto pierwszy, ten lepszy. Kto pi- pierwszy napisze komentarz, temu pogratuluję i będę zazdrościł. Dzięki za dzisiaj, miłego weekendu. Na razie.
They burn with the fires of greed. They burn with the fires of anger. They burn with the fires of ignorance and anger and greed.